O, ej! Gdzie my jesteśmy? Chłopaki? Też tu jesteście?
Co jest grane?
O, siema! Wiktor! Jak ty zarąbiście wyglądasz?
Stary, co jest z tobą?
Co jest?
Zipek!
Co?
O, ej, jestem zmodyfikowany, mam silnik w ręce, patrzcie!
I co ja mam na sobie?
Panowie...
Jakieś okulary? Co to jest?
Panowie! Ja nie mam ręki!
Aaaa!
Jak to? O kurna!
Co jest grane?
Ej, ale czekaj, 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 spokojnie, jesteśmy w cyberpunku, zaraz ci znajdziemy jakąś mechaniczną, stary, pa, ja mam pół mechaniczną, tobie zrobimy całą mechaniczną, no.
Co? Co ty gadasz, serio? I tak, ale jakoś nową, nie?
No.
Z upgrade'ami, żeby mógł zmienić sobie napój,
Stary, wybierzesz sobie, co chcesz.
Ej, zobacz, zobacz, czekaj.
trzepaczkę.
Słyszycie?
Co jest?
Metal! Wiktor też jest cyborgiem w połowie, wszyscy jesteśmy cyberpunkowi. No.
Gdzie my jesteśmy? To jest nasza chata.
Ej, to jakieś ulepszenia?
Jesteśmy w naszej chacie, no. Ale czy tutaj coś się zmieniło? Poza tym, że my się zmieniliśmy, jesteśmy teraz zarąbiści.
Nie wiem. Chodź, trzeba zobaczyć.
Nie, stary. Wygląda wszystko normalnie.
Dobra, salon. Ej, patrzcie chłopaki, no dużo się nie zmieniło, ale sztuka nowoczesna, nie? Nightlife, tutaj jakiś ziomek, nie wiem.
Ej, on wygląda trochę jak ty.
Ej, może to jestem ja, nie? Może jestem sławny w tym świecie albo coś takiego. A tutaj?
Może tak być.
Chłopaki, patrzcie tutaj. Tu i tu.
Ono, patrzcie. Tutaj są Wiktor i Zipek razem.
Czekaj, my się zgodziliśmy, żeby tu wejść. Nie spodziewałem się, że to zadziała. Ale co my mamy właściwie zrobić?
No nie wiem, było napisane, że potrzebują bardzo naszej pomocy w przyszłości. No i jesteśmy w przyszłości, ale nikt na nas tutaj nie czeka.
Ale stary, z kim, z czym, nie?
Nie wiem, może jeszcze nas nie zlokalizowali ci, którzy nam dają tą robotę. Ej, skoro my tu jesteśmy, chłopaki, to może też innych tutaj wyssało. Nie wiem, Danona, Johnsona albo coś.
Jest czysto. O, myślałem, że chodzi ci o to, że jest czysto, czyli ktoś dba o ten dom.
A.
No stary, na pewno, no ile lat minęło, stary.
Nie no, roboty są w tych czasach, więc nikt nie ma syfu w domu.
A.
Bo każdy ma AI sprzątające po prostu.
Właśnie, stary.
Dobra. Ej, chłopaki, patrzcie, nasz robot Rafałek tutaj jest.
Cały czas tu jest. Siema robocie, co tam?
To wy wróciliście!
Co?
No tak, to my!
Czemu?
On gada, tęskniłeś za nami?
Słyszycie, jak ten głos?
Tak, to ja, wasz kolega Paweł. Jestem tutaj od jakichś 50 lat około.
Szyszka!
Ej, co się
Szyszka, no.
Szyszka!
stało? Czemu ty jesteś robotem?
Czemu sobie jedziesz?
Byłem już bardzo stary, zbyt stary, żeby pracować, ale na szczęście wynaleźli nową technologię, która pozwoliła mi przenieść mój umysł do tego robota.
Czekaj, czekaj. Ej, a wiesz może, czy jest tutaj ktoś jeszcze? Dlatego, że Zipek na przykład nie ma ręki, my nie mamy broni, a jesteśmy na misji pomocy przyszłości.
Właśnie.
Dokładnie.
Według systemów bezpieczeństwa tego domu w garażu czeka na was cyberdanon mechanik.
Cyberdanon?
Cyberdanon!
To Danon!
No też tu jest.
Chodźcie do
Danon z
Ale
garażu, chłopaki, no.
przyszłości!
czekaj, stary.
A...
Chcę zobaczyć, czy coś się tutaj jeszcze zmieniło. Patrz, to jest chleb, dalej nieświeży.
Nie, chyba nie, stary.
O nie, on został z naszych czasów.
Tu mamy mikrofalówkę, ale...
Tak, znaczy...
Ty, czy mi się wydaje, czy ona ma jakieś nowe funkcje?
Nie wiem, a da się zeskanować? Czekajcie, ja mam te gogle niby. To jest drukarka AI jedzenia, chłopaki. Normalnie tutaj drukujecie sobie żarcie, które jest wam potrzebne i możecie mieć co chcesz.
Dobra.
Stary, benzynę do picia daj, bo jesteśmy maszynami w połowie.
To ja...
Olej, olej, stary, już mi chrupie.
Olej.
Chrupie mi.
Olej, no. O, słyszysz, jak chrupie? Jak w naszej nucie Agencja Tajemnic.
O!
Ej, coś się dzieje.
Ej, drukuje się tam coś, bez kitu.
Jaki wybrałeś? Do czwórkę czy Dida? Weź do czwórkę wybierz, stary.
Dla mnie Racing 100. No, już jest gotowe.
Uwaga, gotowe i co?
O!
O! Co?
Uuu!
Stary, nie wiem, jak ty możesz takie coś pić. I co, czujesz się lepiej po tym?
Ja wiem, co to jest.
Olej, no. Racing 100.
10W40? O Jezu, za słaby.
Dobra, chłopaki, skupmy się. Sprawdźmy, co teraz można dalej zrobić. Zipek.
Słyszycie? Coś tu się dzieje, ale głośno.
Faktycznie, no, ktoś to... Nie wiem.
Możemy wejść w ogóle?
Halo?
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 O! Danon!
Dzień dobry!
Danon!
Siema.
A pan to kto?
Cyberdanon mechanik.
Cyberdanon mechanik, to ma sens.
A jak się nazywał twój ojciec?
Właśnie.
Też chyba jakiś Danon.
Jak jesteś mechanikiem w tych czasach, to możesz zmajstrować dla nas na przykład...
Nie dla nas, stary.
Rękę.
A, właśnie, no, przede wszystkim rękę, ale też jakieś bronie.
Zobacz, nic nie mam.
Pokaż to. Jezu, przecież ty nie masz całej ręki, człowieku. Czy nie wiem w sumie teraz, czy jesteś człowiekiem, nie?
Zrobisz coś? Nie no, pół człowiekiem, pół robotem.
Dobra, już teraz na pewno nie będziesz człowiekiem. Za darmo nic nie ma, eurodolce.
Dobra, sprawdźcie stan konta.
Mamy coś?
Ja mam 10 euro dolarów. Dobra, damy ci wszystko, co mamy.
No.
Nie powiem, bieda straszna.
12 euro dolarów i baton.
Ogólnie weźcie się za robotę, bo tutaj w tym świecie nie przetrwacie. Ale zaraz postaram się coś zmajstrować.
Dobra, zrób mu przelew, stary.
Okej.
I od razu.
Dobra, poszło.
Ode mnie też.
Rób mi rękę.
Co się tam dzieje?
No jak? Robi mi rękę.
Mam już.
Myślałem, że w tym świecie mają teleportery jakieś, kurde, wiesz, albo...
Mam już. Panowie, to jest Czekaj, jeszcze tylko skrętarką.
Bardzo nieprzyjemne! Aaaa! Czemu ja to czuję?
Nie trzęś się jak baba!
Zipek! Kurde, stary, co tutaj się dzieje?
Gotowe. Pokaż, co masz.
To jest moja ręka?
No, stary, no daj spokój.
Nawet nie zaklaszczę.
No ale masz rękę.
Nie no, trochę klaszczesz. Właśnie, masz rękę, Zipek. Ej, a jeżeli byśmy chcieli coś lepszego, też jakieś bronie i w ogóle, to...
No ale nie stać was. W ogóle macie jakąś robotę?
No ale jak tu się zarabia? Nie, no nie mamy.
Macie w ogóle jakąś robotę?
Ale jesteśmy dobrze wyszkoleni.
Jeszcze nie mamy.
Agencja tajemnic, dużo zleceń.
Dobra, wiecie co? Mam takiego kolegę, który znajdzie na pewno dla was robotę. Jeżeli zarobicie u niego hajs, to możecie wtedy przyjść do mnie i dostaniecie coś ekstra.
Okej, a gdzie go szukać i jak się nazywa?
To jest trochę tajne i nielegalne, bo w tych czasach jesteśmy inwigilowani oporowo.
Lubię takie.
Także słuchajcie, dla was tylko informacja, on jest za rogiem, nazywa się Cyber Johnson.
Cyber Johnson.
Ale czekajcie, nie możecie podejść do niego tak po prostu. Musicie powiedzieć mu hasło.
Jakie jest hasło?
Czerwona rybka.
Czerwona rybka, okej.
Czerwona rybka.
Dokładnie tak. Dobra, lećcie, zmykajcie.
Ale gdzie on jest?
Ale gdzie on jest?
Tuż za rogiem.
A, dobra.
Idziemy, szybko, za rogu jesteś. Nie, gdzie wyjdziecie?
Co?
A ma gdzie?
No za rogiem.
Tu.
Tu przecież to jest ściana.
Za tym rogiem?
Halo?
Czerwona rybka!
Czerwona rybka!
Czerwona rybka.
O!
Dobra, poradzicie sobie, na razie.
Słuchaj, jesteśmy bardzo biedni. Zipek ma bardzo słabą rękę.
Ja nie mam ręki.
Chcielibyśmy od ciebie jakąś robotę. Podobno można u ciebie zarobić.
Kurde, no w sumie to mam robotę, jest przemyt broni. Ja nie mogę niestety tego zrobić.
Uwielbiam przemycać broń.
Czemu nie możesz tego zrobić?
No nie mogę tego zrobić, bo już psy mnie znają na mieście i potrzebuję ludzi.
Okej, my jesteśmy ludźmi.
No dobra, za tą robotę to mogę wam dać 1000 euro dolarów i jednego gnata.
1000 euro dolarów, patrzcie!
1000 za dychę.
To jest za dychę euro dolarów, więc to będzie za 1000. Dobra, zarąbiście. To w takim razie bierzemy tą robotę.
Tak, co mamy zrobić?
Przyjmujemy zlecenie.
Co mamy zrobić dokładnie, no?
No dobra, to z tą bronią musicie przekroczyć granicę, jeśli to zrobicie, to...
O, ej, to jest wielkie i nielegalne.
Chłopaki, przekroczyć granicę z tym.
Ciekawe, co to jest, ale nie możemy otwierać. No granica nalajcie, pewnie jest fura Zipka nadal przed domem.
Ej, Cyber Johnson, ogarnij mi jakichś lepszych ludzi, a nie jakichś świeżaków, bo jakieś stare części mi przynoszą.
My jesteśmy akurat dobrzy. Zobaczysz po tej robocie.
Tak, no.
Dobra, porządnych.
Dokładnie.
Elo.
Powodzenia.
No, mówiłem chłopaki, że będziemy mieć furę tutaj. Co prawda jest z naszych czasów, ale też jest dobra, dobra.
Nice.
Na granicę! Zapnijcie lepiej pasy.
Jedziemy.
Uuu! Ej, to jest chyba granica, chłopaki.
No tak wygląda, zobacz, jest jakiś mur
Widać, no.
No, jest mur graniczny bez kitu, to prawda.
graniczny. Dobra.
Zaraz dotrzemy.
Ej, chłopaki, czekaj.
Co jest?
Co to jest? Czekaj.
Laser!
Mam czerwoną kropkę na siebie!
Snajper!
Ktoś do mnie celuje.
Gdzieś jest snajper! O! Gdzieś jest snajper!
Nie ruszać się! Tu policja graniczna! Nie ruszać się! Zostajecie aresztowani za próbę przemytu broni!
Co? O nie, tylko nie to.
Teraz pójdziecie ze mną!
O, dobra.
Odwrócić się!
O kurde, ale mamy przypał. Ej, co jest?
Chłopaki!
Dobre, dobre!
Leży, leży!
Ej, udało się, udało się, faktycznie.
Bierz, bierz, bierz przesyłkę, bierz przesyłkę!
Dobra, już.
Dobra, ej, było mega blisko, dzięki Wiktor, naprawdę.
Widzę, że wam się udało pokonać tego szkoleniowego androida. <laughs>
Co? Kim ty jesteś?
Nieważne jest, kim ja jestem. Ważne jest, kim wy jesteście i kim możecie być.
A kim my jesteśmy?
Spodobaliście mi się. Słyszałem już o was trochę od handlarzy lokalnych. To ta robota to był test tak naprawdę.
Czyli to dla ciebie przywozimy tę nielegalną broń?
No a dla kogo?
Teraz zapłata!
A, euro dolarów.
1000 euro dolarów.
Widać, że jesteście nowi w tym świecie, wiecie?
I gnat.
Aha.
O eurodolarach najlepiej rozmawia się przy barze, a nie zaraz po robocie. Zapraszam was do mnie na drinka i omówimy dalszą współpracę.
Dobra, to prowadź.
Bardzo kulturalny bar.
O, no, fajnie tutaj jest, bez kitu.
Dobra. Żeby rozmawiać o interesach, najpierw trzeba wiecie co zrobić.
No przelewik nam chyba.
Właśnie.
Robotę zrobiliśmy.
Dobra, widzicie, ja mam taki kłopot. Jest misja, której żaden z moich ludzi nie chce się podjąć.
Bierzemy.
Myślę, że jesteście trochę zdesperowani, nie macie za bardzo wszczepów ani nic, więc myślę, że zrobicie wszystko za dobre kilka euro-dolarów.
Kilka to znaczy ile?
Tyle, że możecie sobie kupić najnowsze wszczepy, jakie są na rynku i jeszcze wam trochę zostanie na emeryturę.
Ale to dostaniemy z góry w takim razie, rozumiem.
Jeżeli podejmiecie się tego zlecenia, to tak. Ale może najpierw powiem wam, o co chodzi.
Wow, co
Ten typ to jeden z najbardziej poszukiwanych ludzi na całym świecie w tej chwili. Ten typ może się wydawać na bardzo niepozornego naukowca,
No jak stary dziad.
ale jest bardzo przebiegły. Ukradł mi drzazgę, na której ma zapisaną całą wiedzę, która potrafiła zniszczyć świat.
Co?
To jak go pokonać?
Właśnie.
Jak on jest taki mądry, przecież nie mamy szans.
No.
Od tego jesteście wy.
Z nowymi ulepszeniami, wiesz, o co chodzi, też będziemy mocniejsi.
Właśnie. Bez problemu.
No, stary.
Mhm.
Ale tu muszą być najlepsze wszczepy.
No to już wiecie, gdzie to załatwić chyba. Podobno tak słyszałem.
Dobra, no to możemy iść.
No, a nie chcecie hajsu jeszcze?
Mhm, dobra.
Chcemy.
Chcemy.
Dobra, to macie.
Uuu, jestem bogaty! Wy też?
Ej, dostałeś wszystko, ja nic nie dostałem, stary.
No Ernest, no! O, Danon! Jesteś tu!
Witamy ponownie!
Cyber Danon!
Jesteście już. Jak wam poszło zadanie?
Cyberdanon.
Bardzo dobrze, mamy mnóstwo hajsu.
Jesteśmy w opór bogaci, chcemy najlepsze rzeczy. Ja osobiście chcę najlepszy karabin.
A ja chcę oddać to na reklamację. Zrobię coś lepszego.
A ja bym chciał jakieś super wszczepy do rąk, do nóg.
Spoko, biorę się do roboty.
Wyniosłeś to z baru? Zipek.
Dobra, masz.
Ej, co? Co to ma być?
Co to jest?
Ale ja chcę...
O, ale chwyta, działa
Jak to? To
Ale ma zasięg, stary.
normalnie.
Ja chcę normalną...
257, najnowsza wersja tego. Czego? To... Ej, gdzieś to zobaczyć.
Ja chcę normalną
Dobra,
Ale jak do lodówki
rękę.
nie pasuje ci to, dawaj to, dawaj to.
może brać picie, stary.
Dawaj to tniemy i oni. Dobra, czekaj, jeszcze tylko. Sorry za malowanie, ale lakiernikiem nie jestem.
No.
Wow!
Wow!
Mam ręce!
Ej, jak normalna!
Podoba się?
A, no, jakby jeszcze nie do końca czuję...
Ej, stary, czujesz coś?
Dobra, to przyjdzie z czasem wszystko.
Nie, nic nie czuję. No nawalaj mocniej.
Kurde, nie działa, stary. A tu?
O! Ła, stary, to bolało! Dobra, to teraz wy.
Sana nie.
No ja chcę gnata.
Dobra, chcesz gnata? Czekaj. To jest moja nowa ogólnie receptura.
Wow!
Kurde, dobra, masz.
Wow!
To jest super broń. Stary.
O!
O!
Sorry, dobra, muszę z tym mega uważać.
Niczym. Uważaj na sufit, bo mi rozwali.
Cyberdanonie, to ja chcę jakieś super wszczepy na całe ręce. Chcę całe ręce. Super wszczepy.
Dobra. Mam coś idealnego, to jest w ogóle moja najnowsza technologia. Czegoś takiego jeszcze nie było. Nikt czegoś takiego nie ma.
O!
Słuchaj, zakładaj to, już montujemy. To się tak zakłada na ręce. Szczepy bolą.
A! A! A!
Panowie.
Wow!
Co jest?
To teraz ja mam po prostu ręce, a wy macie bronię.
Zbudowałem ostatnio takie malutkie cudeńko. No nie wygląda jakoś specjalnie mocno, ale jest w tym kamerka.
Co to jest?
Także możecie używać tego do jakichś takich, wiecie, zagadek i sprawdzać, jak to działa, nie? No to zademonstruję, o.
O!
Wow!
Wow! Ty, pa!
Możesz tym sterować!
No.
Normalnie.
Dobre, co? Na imię ma Andrew.
To jest moje i wkładam to do rękawa. Teraz też mam broń, tak jak wy.
No i zarąbiście. Dobra, w takim razie skupmy się na misji. Musimy teraz znaleźć tamtego naukowca.
Dobra, wiecie co, jak macie problem, to zainstaluję wam jeszcze taki specjalny sensor szpiegowski. Jeśli któryś z was będzie to...
Ja chcę.
No dobra, niech będzie.
Jest.
Stary,
Zipek się uzależnił od implantów.
generalnie bym się kłócił, ale stary, po tym nic więcej nie potrzebuję.
No. Te są fajne.
O!
Działa.
Ej, teraz mamy mega ważną misję, sprawdzić, jak działają nasze bronie, nasze nowe upgrade'y i tak dalej. I wiecie co? Chodźmy do pokoju gamingowego, jeszcze go nie odwiedziliśmy, odkąd tu jesteśmy. Ciekawe, jakie mamy teraz kompy, chłopaki, no.
O, ej, misiu! Nie celuj do mnie z tego.
Dobra, chłopaki, zobaczcie, jak to w ogóle super wygląda na...
Patrz tam, no.
Skanujesz teraz?
Tak, on skanuje.
Tak, skanuję tych ziomeczków. Ej, to tak jak my skanowaliśmy tamtą mikrofalówkę, nie?
Może coś... Dokładnie, no.
O, tutaj, samochód. Ej, my lepszą furę mieliśmy.
No i naciśnij teraz, aktywuj to.
Weź go zhakuj.
No.
O, ej, on się ładuje,
Patrz, patrz. Coś się dzieje,
Kurde, patrz, patrz, patrz,
patrzcie, patrzcie,
patrz.
patrz!
uwaga! O!
O! Wal, wal!
Pyk, dobra, dobra, lecimy, lecimy, Dobra, dawajcie coś mocniejszego.
Teraz na drugi! O, o, o!
Patrzcie, chłopaki.
Najlepsza broń w grze, stary.
Bo tak to się robi, o!
Podchodzisz?
O!
Co jest? Ty masz jakąś linkę.
Ja mam, stary, ja mam linkę wędkarską.
Linka, no.
Wędkarstwo to moja pasja zawsze była, stary.
Dawaj.
Dawaj go.
Od góry, od góry, zeskoku jeszcze. Zeskok i uderzasz wtedy.
Ej, mocne!
Dobra, no. Oczywiście w naszym kompie teraz siedzi karta graficzna GeForce RTX 4080, która sprawia, że ta gra tak świetnie wygląda dzięki ray tracingowi, czyli śledzenie promieni. Podniesie jakość oświetlenia, odbić i cieni w grze na wyższy poziom, łącząc je w jedno rozwiązanie, które podnosi jakość efektów śledzenia promieni na poziom 11. I DLSS, który znacząco przyspiesza wydajność, wykorzystując sztuczną inteligencję do generowania większej liczby klatek przy zachowaniu doskonałej reakcji dzięki technologii Nvidia Reflex i innym funkcjom, które ma tylko Nvidia, która jest sponsorem tego filmu. Takie karty graficzne znajdziesz na stronie morele.pl, więc jeżeli chcesz, no to link jest oczywiście w opisie i możesz sobie je kupić. Dobra, i to jest już ogólnie włączone, dlatego też no wszystkie, zobaczcie, wszystkie cienie są tak bardzo realistyczne, różne odbicia ogólnie tutaj też są, że w lustrze i tak dalej.
Stary, ogień, dym.
Dobra, patrzcie, tutaj kolejna misja, jest czerwony dym, tutaj pewnie będą przeciwnicy.
O, już są oznaczeni, zobacz.
O, dobra, dobra, pyk! Bardzo dobrze.
Uhuhu!
Ej, ta broń mi się najbardziej podoba.
Bo nic nie trzeba robić.
Patrzcie, pyk, namierzanie. O, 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 o. No, więc wychodzi na to, chłopaki, że bardzo dobrze mi idzie. Wszystkich jestem w stanie rozwalić. Już w ogóle jestem chyba na samym końcu gry. Długo w to graliśmy. No, w takim razie przypomniało mi się, że mamy misję. Spadamy stąd.
Let's go!
Panowie, szukamy teraz laboratorium, tak?
No, dokładnie.
A jako że dostałem zabawkę szpiegowską, to myślę, że to jest dobry moment, żeby ją wykorzystać.
Wytrop go, stary.
Ustawię ją po prostu tak, żeby znalazła laboratorium dziwnego, strasznego naukowca.
Patrzcie, namierza! Ciągnie tam!
Panowie, wychodziłoby na to, że to jest tutaj.
To tutaj?
No.
Tu cię skierowało, stary.
Dobra, chłopaki, musimy sprawdzić, czy ktoś jest w środku teraz. A tak się składa, że ta gra ma ray tracing, więc wziąłem lustro.
O, będzie widać wszystko w lustrze.
Dokładnie.
No. Tu, dobra. O, widać go. Co jest? Co jest? Coś on tam majstruje.
Tak.
Dobra, wyciągaj, stary.
Dobra, ale jest sam i zdaje się być słaby, więc możemy teraz tam wbijać i po prostu...
Wjeżdżamy w niego?
No mamy nowe ulepszenia, nie?
Tak. Ej, ty! Poddaj się!
Witajcie, witajcie.
Nie ruszaj się.
Co ty? Co ty tutaj sobie myślisz, że zrobisz? Podobno masz zniszczyć świat!
Witajcie.
Laboratorium, tak?
Witajcie. Musicie dołączyć do mnie. Razem zrobimy wszystko, osiągniemy wszystko.
Co jest?
Co
Jaki
Będziemy rządzili światem.
osiągniemy?
freak? On jest pierdzielnięty!
Co osiągniemy wszystko, ale...
Właśnie.
Będziemy rządzili światem. Musicie po prostu do mnie dołączyć. Zobaczcie, co ja tworzę.
Ale przecież ty chcesz zniszczyć świat, to jak będziemy rządzili
Chłopaki.
Właśnie.
światem?
Będziemy królami. Będziemy rządzili.
Ej, chłopaki! On nie wie sam, o czym on mówi. Zobaczcie, co leży za nim.
Ej, on jest zwariowany.
On jest szalony.
On ma po prostu za dużo informacji w głowie i mu już
Tak, tak.
Właśnie, poza tym przecież to zlecenie jest płatne, chłopaki, więc co nam zrządzenie światem, jeżeli nie dostaniemy siana?
powaliło się. A, mamona.
Oj, podejmujecie złą decyzję.
Co teraz?
Co? Jak to?
Nie czaję.
Ej, to coś się otworzyło.
Ej, jaki cień, to jest wielka postać.
Jakiś cień, zobacz.
O, ja pierdzielę!
Zobacz!
Co jest? Ej, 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 ty, nie zbliżaj się!
To nie działa, stary!
To nie działa!
O, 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 o!
O kurna, Wiktor, twoja kolej! O, kurna, co teraz?
Stary, o!
O kurde! Co jest? On jest tak samo silny jak ja!
Dawaj, Zipek!
Co? Chłopaki!
Ej, stary!
To jest klon Zipka.
To jest Zipek!
Nie, to jest klon Zipka.
To Zipek! Stary, jak my go pokonamy teraz?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Stary, wstawaj!
Ej, czekaj, coś tutaj leży.
Co masz?
Mam naczosy, chcesz naczosa?
Jak na czosa?
A... Ej, co się stało?
Co jest? Ej, bo Zipek ma uczulenie na naczosy, stary!
Co? Jaki fart! Zostawiliśmy te naczosy tutaj 50 lat temu, stary!
Tak! Tak, jak tu żaba spała!
Jaki fart! Zipek, wstawaj!
Zipek!
Zipek! Ej, Zipek! Zipek! Wstawaj!
Co jest?
Rozwaliliśmy twojego klona twoimi alergiami.
Jakiego klona?
No, ten w masce to był twój klon z przyszłości, dlatego robił te same ruchy. Nie mogłeś go pokonać, bo był bardziej zaawansowany
Ej,
Gdzie jest
technologicznie.
chłopaki, nie chcę wam przerywać, ale tu jest ten naukowiec!
on?
Ty, wychodź, gościu! Co ty sobie myślisz?
Chodźcie, bierzcie go, wyciągajcie go stąd, wyciągajcie go.
Mamy go. Robicie błąd.
Popełniacie błąd.
Jaki błąd?
Dobra, chodźcie, prowadzimy go do tamtego ziomka, da nam hajs. No i w sumie wygraliśmy.
Tak jest, lecimy.
No proszę, proszę, kogo ja widzę?
Tak go mamy.
<laughs> Daliście radę! Podoba mi się to!
No pewnie, że tak.
A czemu mielibyśmy nie dać rady?
Nikt nie dał rady! Jesteście pierwsi, którym się udało. Słuchajcie, za to zlecenie dam wam wszystko, co tylko chcecie. Dam wam 5 dych oraz bilet powrotny do waszych czasów.
Niech będzie.
Uuu, zarąbiście.
No to...
Dobra, to go oddajemy i wchodzimy.
Pan go przejmuje.
A ciebie zapraszam ze mną.
Elo?
<laughs>